Dzień dobry, witam Was w kolejnej odsłonie serii Komiksologos. Dzisiaj tradycyjnie cztery tytuły z czterech różnych wydawnictw, cztery różnorakie tytuły, w których możecie znaleźć się troszkę podobieństw, no bo tak zawsze próbuję jakoś połączyć, <laughs> ale nie zawsze się daje. Zaczynamy od bardzo mocnego tytułu, bardzo ważnego e, autora, Paco Roki, e, którego już zapewne znacie, ponieważ e, po tym jak wydano parę, parę dobrych lat temu Latarnię, była przerwa, a rok temu Paco Roca wrócił z dwoma ciekawymi, jednym wybitnym tytułem, tak naprawdę Domem yy, i z Kolejami losu. A teraz mamy Powrót do Edenu. Kolejny komiks wydany przez yy, Kulturę Gniewu tego autora w takim samym formacie jak był Dom. I podobnie jak w, w Domu, Paco Roca snuje opowieść o rodzinie. Tym razem jednak nie jest to opowieść współczesna, ale przenosimy się do roku tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego i zdjęcia zrobionego na plaży Nazaret w Walencji. I tak naprawdę wokół tego zdjęcia wszystko się, że tak powiem, roz, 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 narracyjnie rozprzestrzenia. Autor snuje sobie opowieść o tym, co tak naprawdę za tym zdjęciem się dzieje. Czy to jest prawda, czy nie? Musicie sami sobie zdecydować, ale na, na pewno bezpiecznie Paco Roca pokazuje pewien wycinek hiszpańskiej kultury, maczyzmu, bo to też jest takie dość mocno tutaj pokazane. Wszystkiego to, co te sześćdziesiąt lat temu, siedemdziesiąt tak naprawdę <laughs> już, yy, było właśnie elementem życia codziennego. Bo tak naprawdę to jest historia o życiu codziennym pewnej rodziny. Yy, Antonia i właśnie dziewczyna ze zdjęcia, która jest już starszą panią i wspomina, właśnie nie może znaleźć zdjęcia, później wspomina właśnie wszystko to, co się z tym zdjęciem dzieje. To jest jedno z, z trzech zdjęć Antonii, które były zrobione w czasie jej młodości, ale tak naprawdę najważniejsze. Poza tym jest opowieść o jej rodziców, Carmen, Vincente, rodzeństwie, bo jak oczywiście jest ich mnóstwo, jest Paco, Vincentina, Amparin, Pipo, Pepito, yy, plus te siostry wychodzą za mąż lub nie. No tutaj różnorako jest to opowiedziane. Jest to taka saga rodzinna, nie przez sto pięćdziesiąt lat, ale przez pewien okres czasu, yy, które pokazuje, że Paco Roca po pierwsze jest bardzo ciekawym narratorem, bardzo też sprytnym obserwatorem, a poza tym to, co w domu też było, yy, jest yy, niezwykle sentymentalny, opisowy i tak naprawdę, kiedy czytałem Powrót do Edenu i zastanawiałem się, co by było, gdyby ten komiks wyszedł wcześniej przed domem. Otóż myślę, że byłby identyczny szał, I identyczny zachwyt nad tym komiksem. Ponieważ jednak on po, wyszedł po, po, po domu, no to jest do niego porównywany poniekąd, <laughs> no chyba tylko właśnie tym formatem i elementem właśnie rodzinnego sentymentalizmu gdzieś to się w to wpisuje, ale to jest troszkę inny komiks. W dodatku ym, emocje, tak jak w domu były, że tak powiem, na stałym poziomie przez cały komiks, tutaj emocje wzrastają wraz z kolejnymi stronami, dzięki czemu po przeczytaniu, dokończeniu komiksu dajemy, otrzymujemy taką satysfakcję, że, że kolejny kawałek bardzo dobrego komiksu, bardzo dobrej literatury tak naprawdę otrzymujemy, nie mniej dobrej jak jednak Dom. No ale to trzeba tak, że tak powiem, powolutko się wczytać w całą tą y, niezwykłą historię. Nie podałem jeszcze tłumacza, więc warto też o tym wspomnieć jak zwykle. Y, tłumaczeniem zajął się Tomasz Pindel. I co do liczby stron, to ten komiks ma sto siedemdziesiąt sześć. Od strony ilustracyjnej to jest no, oczywiście fantastyczne. Paco Roca jest bardzo y, ciekawym ilustratorem, bawiącym się zarówno kolorystyką, jak kadrowaniem. Y, tutaj też są te elementy fotografii, no, no dużo, dużo tego jest. A od strony właśnie fabularnej to też również bardzo przyjemna lektura dla czytelników. Więc jeśli zobaczycie Paco Roca, yy, chyba tak się wypowiada nazwisko. Byłem ostatnio w Berlinie i rozmawiałem z przedstawicielką yy, literatury hiszpańskiej, specjalistką od promocji literatury hiszpańskiej i opowiedziałem, że znam takiego autora, Paco Roca, czytałem. To się bardzo ucieszyła, że, że, bo, bo to jest też znana <laughs> postać w Hiszpanii i cieszyła się, że w Polsce również jest on yy, rozpoznawalny i, i naprawdę uważa, że to też jest bardzo dobry autor. No pani teraz się zajmuje na przykład targami we Frankfurcie, i właśnie ponieważ gościem tego, tych targów jest Hiszpania. Więc Paco Roca jest autorem bardzo dobrym, wybitnym, nie boję się użyć tego słowa, jednym z najciekawszym autorem współczesnym komiksu, pokazujący, że komiks to kawał dobrej literatury, a on jeszcze tak łapie za sentyment mocno, jak w przypadku W domu, jak w przypadku właśnie Powrotu do Edenu. To jest taki must have. A kto uważa inaczej, ten się nie zna. <laughs> Nie, żartuję. Ale naprawdę myślę, że nikt nie będzie zawiedziony. Chociaż, jak mówię, na pewno porównania do domu przy wielu z Was się pojawią. Nie martwcie się tym, nie porównujcie, bo to są troszkę inne opowieści, ale nie mniej związane z pewną rodziną, z sentymentalizmem, z przeszłością, z, z głębszą przyszłością i opowiedziane w fantastyczny sposób. Więc polecam zdecydowanie.
Co do kolejnego tytułu, to tytuł bezsprzecznie też głośny. W ogóle Scream Comics, <laughs> Scream Comics z samego tytułu można powiedzieć, głośny jest, ponieważ wydało między, mniej więcej w tym samym czasie komiks o Davidzie Bowie i o Janis Joplin. I właśnie o tej drugiej postaci opowiem króciutko dzisiaj. Love Me Please, historia Janis Joplin, tysiąc dziewięćset czterdzieści trzy do tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt. Scenarzystą jest Nicolas Finet, ilustratorem Christopher, kolory De Greef stworzył, a tłumaczem też nie spisałem, przepraszam, Małgorzata Fangrat-Jastrzębska. Wydawnictwo Scream Comics, sto sześćdziesiąt stron, twarda oprawa, komiks, biografia, co widać Janis Joplin. Jak wygląda biografia, każdy wie i chyba nie zawiedzie się ten, kto po ten oto komiks weźmie w ręce. O Janis Joplin dużo opowiedziano, są filmy, są dokumenty, są artykuły, więc o niej, choć narasta się pewna legenda, oczywiście do tego klubu dwadzieścia siedem, to jednak no, bezsprzecznie dużo o Janis Joplin wiemy. Więc tak naprawdę czytając Love Me Please, historia Janis Joplin, dziewięćdziesiąt procent tego, co znalazłem w komiksie, już widziałem. I tak naprawdę wiemy o tej dziewczynie z Teksasu wiele. Wiemy, że <laughs> dostała jakąś nagrodę najbliższego chłopaka. No, nie była zbyt urodziwa, ale, że tak powiem, była bardzo kochliwa i no i nie przebierała. Love, Peace i T P. Co tutaj w tym komiksie nie ma, o czym warto było powiedzieć, o czym coraz częściej się opowiada, oczywiście też o tym maczyzmie jednak w i tych elementach maskulinowych w środowiskach hipisów, co chociażby już kiedyś w jednym z komiksów opowiadałem, że był właśnie taki moment opowieści, gdzie jedna z bohaterek opowiadała o tym, że no, nie chciała się przespać, z, będąc dzieckiem kwiaty, no to została wykorzystana. To też w powieściach się pojawia coraz częściej, czy w reportażach, że, że jednak te czasy miłości, lata miłości to wcale nie były takie czasy piękne dla niektórej płci. Ale z drugiej strony Janis Joplin, jak pokazuje ten komiks, była osobą dość rozwiązłą, więc jej to nie przeszkadzało. Oczywiście podstawowym elementem, problemem Janis Joplin jest, są używki i to coraz bardziej ją, że tak powiem, wprowadza w zły stan psychiczny i fizyczny. Więc tak naprawdę o Janis Joplin, jeśli coś widzieliście, coś słyszeliście, no to wszystko to też pojawi się w książce, w komiksie, w książce, tak, oczywiście w książce, więc nie ma co narzekać. Jest to komiks zdecydowanie dla wielbicieli Janis Joplin, dla wielbicieli muzyki, dla wielbicieli y, tamtych lat, czyli lat sześćdziesiątych.
i tamtych środowisk. Wiesz, trochę mi brakuje tego elementu takich od, że tak powiem, od złacenia tego okresu, który pokazywany jest coraz bardziej realistycznie, nie tam w Rosji wpis, bo to wcale tak nie było. No, zawsze jest <laughs> gorzej niż nam się wydaje. Dobrze, więc tak naprawdę Love Me Please jest komiksem ciekawym dla specyficznej grupy odbiorców, którzy po prostu lubią komiksy, literaturę biograficzną, komiksy biograficzne, a tak naprawdę też Janis Joplin. Więc to jest komiks również taki w kategorii prezentowych dla tych, którzy lubią właśnie taki rodzaj muzyki, tą artystkę, więc myślę, że to jest właśnie coś dla niego, dla nich. Nie źle, ale jak mówię, czułem, <laughs> że mogło być troszkę więcej czegoś, tak? Dostałem to, co dostałem. No, jakieś, <laughs> no, dziwne nienasycenie, ale jednak takie oto było. Przechodzimy dalej do Młodości Blueberry'ego, tomu trzeciego. Ktoś ostatnio w internecie pokazał, że jest moda na westerny. Pojawia się. Wydaje mi się, że ta moda na westerny trwa od zawsze tak naprawdę, bo Blueberry w polskiej czasopiśmiennictwie, tak? W komiksach wydawanych w Polsce jest postacią dość znaną. Mamy jeszcze Cartlanda, mamy serię wydawaną przez chociażby wydawnictwo Tore o Zagorze, czyli taki pulpowy western. No dużo tych westernowych wątków jest. Western przecież Rosińskiego był, no, no, no sporo, sporo tego i jeszcze więcej. Więc western zawsze gdzieś to się pojawiał. Tym razem już nie oryginalni twórcy, to scenarzystą został François Corteggiani, a ilustratorem, no, znany z Cartlanda, ale także z Go West Young Man Michel Blanc Dumont. Bardzo ciekawy twórca, specjalizujący się właśnie w rysowaniu Dzikiego Zachodu. Tłumaczem jest Wojciech Birek, wydawnictwo Egmont, sto dziewięćdziesiąt sześć stron. I jest to trzeci tom zebrany, na, na którą składa się cztery opowieści tworzące pewną historię całą. Plan Pinkertona, Szlak Przeklętych, Ostatni pociąg do Waszyngtonu i Zabić Lincolna. I chyba to ostatni to <laughs> mówi o wszystko. Co do młodości Blueberry'ego, to mamy rok tysiąc osiemset sześćdziesiąty czwarty, wojna północ-południe. Oczywiście Blueberry jest yy, po stronie tych dobrych, chociaż tak naprawdę pochodzi z, <laughs> z tych rejonów, można powiedzieć złych. Yy, próbuje się dostać do Atlanty, bo jest taki plan właśnie wspomniany Pinkertona, który mówi, tu spoiler, o tym, żeby wybić dwóch wybitnych generałów i za tym wszystkim ma stać Eleanor Mitchell. Ostatecznie, no, nie powiem jak się to skończyło, ale kończy się tym, że Blueberry będzie musiał ratować Lincolna przed planem <laughs> zabicia go. Więc jedni mają plany, drudzy mają plany i próbują to wykorzystać. Od strony fabularnej jest to bardzo ciekawa komiks z gatunku właśnie westernu, opowiedziane w dość ciekawy również sposób. Chodzi o narrację, która jest, jak to w westernie, mamy dobrych, złych, to się tam zmienia.
Przyjemnie się to wszystko czyta, więc wydaje mi się, że Młodość Blueberry'ego tom trzeci, no naprawdę sympatyczna propozycja komiksowa. Nie tylko dla wielbicieli westernu, po prostu dla wielbicieli dobrego komiksu, klasycznego takiego komiksu, bo to właśnie Blueberry, Młodość Blueberry'ego taką jest. Więc są dobrzy bohaterowie, jest spisek, jest próba, że tak powiem, pokonania wroga i co kolejny tom to się, że tak powiem, udaje lub nie udaje, aż do finału. Więc fajnie to wszystko wygląda i też fajnie się czyta. Te dwieście stron można przeczytać w przyjemny sposób, wakacyjny sposób i wydaje mi się, że o to właśnie w tego typu komiksach chodzi. Bo nie jest głęboko intelektualna opowieść, sentymentalna, a właśnie rozrywkowa, westernowa opowiastka dla wszystkich. I takim właśnie jest przyjemnym no, lekturą Młodość Blueberry'ego, tom trzeci, a niedługo będziemy mieć i tom czwarty. No ale jak mówiłem, Blueberry o, nam pod dostatkiem, co pewnie sami wiecie, więc mamy tutaj jeszcze sporo tego do przeczytania, jeśli nie czytaliście. A no, przy, przy okazji Cartland tom trzeci wydawnictwo Elemental zapowiedział, więc wkrótce też mam nadzieję po niego sięgnę i przeczytam. I na koniec Fado ilustrowane. Scenarzystą i ilustratorem jest Georgia Michuel, tłumaczem jest Grażyna Jadwiszczak, Zuzanna Szpura i Jakub Jankowski, aż trzech tłumaczy, wydawnictwo Timof i Cisi Wspólnicy. Aż albo tylko czterdzieści osiem stron, ale naprawdę czyta się długo, bo dużo tekstu na tych stronach jest. Zaczniemy od plusów. George Miguel, Miguel bardzo fajnie rysuje, ilustruje komiks. Jak mówiłem, troszkę może za dużo tego tekstu, można by to rozbić na troszkę więcej stron, ale jednak od strony wizualnej jest to lektura przyjemna. Wszystko dzieje się pod koniec dziewiętnastego wieku, w Portugalii, są pewne zamachy anarchistyczne, próba obalenia króla. Tak naprawdę jest to opowieść o, o sztuce, o malarstwie, o sierocie po Fado, takiej kobiecie, którą właśnie fascynuje się jeden z malarzy. Opowieść także o pisarzach. Problem polega, że to jest bardzo rwana historia. Jak mówiłem, czterdzieści osiem stron, to niedużo. Ale co dwie, trzy strony mamy przenoszenie się w czasie, mamy rok tysiąc ósmy, tysiąc osiemset dziewięćdziesiąty dziewiąty i tak ciągle to się miga, a wątki się urywają. Tak naprawdę to wszystko jest kolażem. Fado ilustrowane jest pewnym kolażem, który pewnie z założenia samego tytułu takim miało być. Ale dla naszego czytelnika polskiego dużo z tego, co jest tutaj opowiedziane, jest po prostu nieczytelne. Fakt, że na końcu jest pewien słowniczek, jest kalendarium, co pozwala nam trochę dowiedzieć się mniej więcej, o co chodziło w tym komiksie, o co chodziło w tych atakach anarchistycznych, o, o co chodziło o, o królu, dlaczego jest tak, a inaczej pokazany, plus ten wątek właśnie z samotną, yy, z sierotą po Fado, ale tak naprawdę to wszystko jest rozpychnięte i, i jednak mało czytelne. Więc od strony wizualnej jest bardzo przyjemnie, ale od strony fabularnej naprawdę jest troszkę bełkotliwo, takie gotowane wszystko razem i nie do końca wiadomo, o co w tym wszystkim chodzi. Bo jak mówię, ja to przeczytałem i mówię, o co tu chodzi. Są tutaj kilka wątków, które się, że tak powiem, nie łączą, nie kończą poza jednym tak naprawdę tym głównym wątkiem związanym z sierotą po Fado i malarzu, a reszta gdzieś tam tam przebija się. Pojawiają się postacie, znikają jakieś wątki nieczytelne dla polskiego czytelnika. Myślę, że portugalscy odbiorcy bardziej yy, <laughs> łatwiej im interpretować to, co się w tym komiksie dzieje, więc tak naprawdę yy, troszkę taki strzał nie do końca udany. Być może warto by było jakieś yy, podsumowanie, jakiś tekst na koniec, żeby właśnie dowiedzieć się, o co tak naprawdę w tym, w tej Portugalii początku dwudziestego wieku chodziło, o co chodzi w Fado. Zresztą to już kilka razy było mówione. No, nomen omen, Timof też wydał komiks Fado, to też nie jest zbyt udany był, więc to też jakoś tak jest nie do końca. Taki eksperyment. Wizualnie ładnie, ale fabularnie nie do końca mi się to wszystko klei, niestety. I tak z tym Fado ilustrowanym bywa. Przechodzimy do, do, <laughs> przechodzimy do zakończenia. Dobrze, kończymy powoli. Powrót do Edenu. Komiks autorstwa Paco Roki, Kultura Gniewu, sto siedemdziesiąt sześć stron. Paco Roca wybitnym twórcą jest. I opowiada sentymentalnie o przeszłości, opowiada inteligentnie o przeszłości, jest sprawnym obserwatorem i sprawnym także ilustratorem. Więc Powrót do Edenu komiksem jest must have, trzeba go kupić. Nie mniej ciekawym jak Dom, który był chyba jednym z najwybitniejszych komiksów ostatnich lat, jaki wyszedł w Polsce. A Powrót do Edenu dorównuje mu, ale mówię, nie porównujcie tych dwóch komiksów, bo one są troszkę inne. Jakby Powrót do Edenu był pierwszy, to byście Dom porównywali do niego. Więc nie ma sensu. E, ale musicie ten komiks mi-, y, przeczytać, bo to coś naprawdę dobrego. Love Me Please, historia Janis Joplin, tysiąc dziewięćset czterdzieści trzy do tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt, wydawnictwo Scream Comics, twórcy Nicolas Finet, Christopher i DeGref. Opowieść biograficzna o Janis Joplin, najważniejsze elementy jej życia. Taka klasyczna biografia bez jakichś eksperymentów u dziewięć, jak w Andim, o którym jakiś czas, za jakiś czas opowiem.
Jedna z dwóch, która pojawiła się w tym samym czasie, o Davidzie Bowie też, bo David Bowie w komiksie e, trochę inna no, też historia. Dobrze, opowiem o niej jak, e, jak przeczytam. Jeśli nie czytałem, sto sześćdziesiąt stron, klasyczna historia o Janis Joplin. Więc jeśli lubicie Janis Joplin lub ktoś z swoich waszych znajomych lubi Janis Joplin, to jest właśnie komiks dla tej osoby. Biografia jak biografia muzyczna, od A do Z. Jeśli coś kiedyś oglądaliście film dokumentalny, jakiś fabularny o Janis Joplin, to to wszystko tutaj się znajduje. Młodość Blueberry'ego, tom trzeci. Scenarzysta François Ducourthion, ilustrator Michel Blanc Dumont, znany między innymi z Cartlanda czy z Go West Young Man, tłumacz Wojciech Birek, wydawnictwo Egmont. Cztery kolejne tomy zebrane w jedną całość. Plan Pinkertona, Szlak Przeklętych, Ostatni pociąg do Waszyngtonu i Zabić Lincolna. Tym razem Blueberry jest wplątany w sprawę próby właśnie tego w wykonaniu planu Pinkertona, w którym chodziło o zabicie generałów w czasie wojny północ-południe, no a to wszystko się odwraca i musi ratować Lincolna przed <laughs> jego zabiciem. Więc myślę, że to komiks nie tylko dla wielbicieli westernów, ale naprawdę to jest kawał porządnej literatury przygodowo-awanturniczo-westernowej. No inaczej tego nie mogę nazwać. Więc Miłość Blueberry'ego jest również komiksem Lux, jeśli chodzi o dzisiejszy dzień. Fado ilustrowane, George Miguel ilustratorem scenarzystą, tłumaczów jest A trzech, Grażyna Jadwiszczak, Zuzanna Szpura, Jakub Jankowski, wydawnictwo Timof, Ci wspólnicy, tylko czterdzieści osiem stron. Bardzo ładnie wizualnie i jak widzicie okładkę, myślałem, że będzie fajniej. Tak naprawdę jest troszkę e, zbyt bardzo pocięte, taki kalejdoskop w historię nie łączące się i tak naprawdę poza naszym obiegiem y, kulturowym. Y, no jeśli byście, bylibyście z Portugalii, to byście pewnie dużo więcej z tego wyłapali, ale jesteście z Polski, a <laughs> mieszkacie w Polsce, mówicie po polsku, więc nie wszystko to można e, zrozumieć. Chociażby o grupie Pokonani przez Życie, Grupę Lwa, e, anarchiści, Sierota po Fado, wszystkie te wątki pewnie mają pewne podłoże e, interpretacyjne, ale no, bez narzędzi no, samo odczytanie tutaj jest po prostu troszkę nijakie. I to jeśli chodzi o dzisiejszy dzień, wkrótce się widzimy z kolejnymi propozycjami komiksów. Do widzenia.